Moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie, ja jestem Lucik, to przed wami kolejny materiał z Genshin Impact na moim kanale i dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Genshin nas nudzi. Swoją drogą, jeśli nie zgadzacie się z tym materiałem i po obejrzeniu go o czymś mogłem nie wspomnieć, ewentualnie swoje podejście na ten temat, to jest rzeczą jasną, bo każdy inaczej podchodzi do Genshina, inni patrzą ze względu na eksplorację, inni ze względu na fabułę, trzeci lubią bardzo system walki Genshina, czy też y, oczywiście mamy kolekcjonerów postaci i tak dalej, jeszcze można wymieniać różne typy graczy, czy też podejścia do gry. Oczywiście napiszcie w komentarzu, czy was Genshin nudzi, czy nie, a tymczasem ja już będę leciał z tematem. Moi drodzy, odpowiedzmy sobie teraz wszyscy na pytanie, czym jest gra dobra. Ogólnie gra dobra, yy, która sprawia, że gramy w nią dosyć dużo, ewentualnie po dłuższym czasie jesteśmy w stanie do niej wrócić i kontynuować naszą zabawę. Yy, Gra, która naprawdę nas yy, potrafi zaangażować do swojej rozgrywki, która daje nam frajdę, yy, która ma dosyć przyjemny system walki, czy też w końcu na samym końcu jest grafika, fabuła i tak dalej. I teraz się zastanówmy, czy Genshin wpasowuje się w te kryteria, czy jest regrywalny, czy faktycznie jest ten Genshin taki wciągający, czy ma dobry endgame, czy ma dobrze zastosowane mechaniki, czy ten system walki, czy same w sobie postacie są zbalansowane. No tak, średnio bym powiedział, nie? Genshin ma swoje bolączki, ten pierdolony system rezyna chociażby, który również jest bolączką, ale nie został usunięty, to zaraz wam powiem. Mamy Spiral Abyss, który się resetuje co dwa tygodnie i w sumie nic. I zamiast wyzwania daje nam po prostu żmudne zbijanie dużych ilości zdrowia przeciwnikom, które przyjmują je jak gąbki, poza kilkoma wyjątkami. Czy też często bolesne i żmudne farmienie artefaktów, które znowu się tutaj opiera na rezynie, czy farmienie postaci, levelowanie postaci. Okej, i teraz spójrzmy na Genshina. Załóżmy, że Genshin przestał być aktualizowany. Mamy wersję trzy kropka pięć obecnie, więc poza Story Questem e, dostaliśmy tam parę takich eventów, takich zabijaczy czasu. Poza tym mamy cały świat do zwiedzenia, już czysto teoretycznie załóżmy, że już mamy te wszystkie regiony, można zwiedzić, można, można, można przejść całą fabułę. Możemy wszystko zwiedzić. Mamy tego Abyssa, mamy karciankę, mamy podwodny świat, czy też kilka innych światów osobnych, jak chociażby Enkanomiya, czy The Chasm do zwiedzenia jeszcze. Co jeszcze w tym Genshinie można robić? Story questy, fabuła, no i cała reszta, o ile jeszcze o czymś nie zapomniałem, kończy się na rezynie, czyli farmienie artefaktów, ekspienie na leyline'ach, zbieranie materiałów z bossów, Codziennie daily, bądź też właśnie z eksploracji możemy sobie wyrobić daily, chwała Bogu, że to dodali, ja pier... No i wiążące się z tym wszelakie niedogodności, fabuła, no i jej niedogodności, czyli multum dialogów, gdzie połowa graczy odsłucha, cała reszta będzie chciała pominąć, a wiadomo, że pojawienie e, dialogów w tym Genshinie jest chuj. Chociaż to nagrane z dialogami jeszcze odsłucham, sam osobiście odsłuchuję, natomiast jak już mamy world questy, to ja po prostu pomijam, bo mnie wkur... System walki w Genshinie powiedziałbym, że jest plastikowy, taki bardzo przeciętny. Oczywiście system żywiołów jak najbardziej jest w dechę dla mnie i bardzo lubię y, robić te rotacje między postaciami w naszej drużynie. Możemy swobodnie ją konfigurować, testować różne reakcje, co tu wychodzi, co tam wyjdzie i po prostu optymalizować naszą drużynę, żeby była jak najbardziej skuteczna. I później weryfikujemy tę drużynę na Spiral Abyssie, z tym, że ta Spiral Abyss sprowadza się do tego, że musimy przeciwnikom niczym gąbki zbijać po prostu dużą ilość zdrowia. To jest jedyna trudność Spiral Abyssa. Jak myślicie, jak długo Genshin by podziałał w takiej formie? Bo ja osobiście jestem już w stanie stwierdzić, ewentualnie odgadnąć, że Genshin by umarł. Powoli, nie mówię, że od razu, ale powoli, powoli, coraz mniej by graczy było. Bo jest masa innych gier, Genshin nie jest jedyny. Nie mówię, i nie mówię tutaj tylko, tylko i wyłącznie o grach y, HoYoverse. No i dobra, załóżmy, że to jest już tyle z tego endgame'u. Czyli farmienie artefaktów, abyss, karcianka, eksploracja mapy, co myślę już wielu graczy dawno temu zrobiło i czekają na release kolejnych mapek, ale zakładając, że już nie będą więcej mapek wypuszczać, to w sumie tyle z eksploracji, tyle z grindu. Jak myślicie, ilu graczy zostanie przy Genshinie? Bo ja już jestem w stanie odgadnąć, że niewielu. Znaczy, na pewno Genshin od razu nie umrze, myślę, że po, myślę, że po jakimś czasie Genshin stopniowo by tracił ilość graczy, aż w końcu całkowicie by został odpuszczony przez HoYoverse, a HoYoverse tak czy siak ma Genshina w dupie i po prostu skupiłoby się wtedy bardziej na e, innych swoich produkcjach, chociażby nadchodzącym Zenless Zone Zero, czy właśnie Honkai Star Rail, czy być może jakaś inna kolejna gra, której nam jeszcze nie ujawnili, kto wie. Aż mi się smutno robi, bo już ponad trzy lata gra się w tego Genshina i o ile na początku faktycznie Genshin naprawdę dawał masę frajdy ze swojego gameplayu, odkrywanie nowych terenów, angażowałeś się troszeczkę w tą fabułę. Nie byłem może jakimś takim typem, co dalej nie jestem typem, co lubi eksplorować bardzo, szczerze mówiąc, bardziej mi zależy na tym, żeby progresować nasze postacie, żeby je ulepszać, żeby zadawać coraz to większe obrażenia i czuć się takim mega koksem. Początkowo Genshin yy, spowodował, że nie byłem w stanie się do niego na początku w ogóle przekonać, z tego względu, że no Genshin wymuszał na nas ym, System rodem yy, z J R P G-ów, czyli mamy cztery postacie i między nimi tutaj rotujemy, nie? I manipulujemy żywiołami. No jak już się przyzwyczaisz do tego systemu walki, jest naprawdę niezły, nie? I możesz naprawdę fajne żywioły robić. Różni przeciwnicy mają różne odporności i wykorzystywać je przeciwko nim. Jak już się nauczysz tego Genshina, to naprawdę jesteś w stanie wciągnąć się na dłuższe godziny, które niestety są znowu hamowane przez tego pierdolonego, zasranego w... Ktoś ci teraz powie, okej, znudziło ci się, no to załóż nowe konto i graj od początku. No i to znowu pojawia się kwestia regrywalności. Czy Genshin jest w ogóle zaprojektowany pod regrywalność? Tak średnio bym powiedział, masz określony świat, masz jedno konto, ewentualnie sobie jeden z czterech serwerów możesz wymieniać na jednym koncie. A jak, a jak nie, to zakładasz nowe konto i grasz od zera. Ale wątpię, żeby to było rozwiązanie problemu, prawda? Prawdziwe rozwiązanie problemu to jest podejście twórców do nas graczy, a raczej do swojej gry. Bo ten system rezyna tak naprawdę dla nich to jest yy, linii, nadpisanie linijki kodu, zmiana liczby ze stu sześćdziesięciu do dwustu czterdziestu, ewentualnie żebyśmy mogli więcej tych kondensów wyrabiać, to o wiele bardziej by zoptymalizowało naszą rozgrywkę. Wprawdzie ułatwiłoby to już i tak żmudne i nudne farmienie, jak gdyby utrudnili Spiral Abyssa albo przestali robić przeciwników jak gąbki, jak cho-, chodzące gąbki, tylko faktycznie, które mm, dodawaliby tych przeciwników, których da się jakoś sparować, czy atakować ich czułe punkty. Są tacy przeciwnicy w tej grze, ale no, no nie opłaca się atakować te czułe punkty. O wiele lepiej po prostu jest mu wpakować yy, mi-, milion damage'a na ryj. A jak komuś się bardzo nudzi, to no już, na, a to już i physical Eulą idzie zrobić większość gry. Problem jest taki, że Genshin będzie powoli umierać, jak już skończą tę aktualizację fabuły, skończą fabułę, to co zaplanowali, będą lecieć dalej. Twórcy Genshina raczej już po prostu odpuszczą sobie go, albo dalej będzie tam jakiś team pracować nad nim, żeby wypuszczać kolejne eventy, które nic ciekawego do lore nie będą dorzucać, ale będą sobie eventy dla eventu, dla zabijania czasu, dla utrzymania community. Chociaż koniec końców gracze głosują portfelami, jakby nie było. To co z tego, że twórcy nam podają pod nos ankiety, które wypełniamy i później nic z tego nie wychodzi, albo rzadko kiedy coś wyjdzie. Skoro obecna formuła Genshina pod względem zarobkowym tak czy siak do tej pory się sprawdzała. Genshin przy, nawet jeśli teraz przychodzi nieco, przynosi nieco mniej do dochodu twórcom, to i tak jest to duży dochód. Więc po co zmieniać coś, co dobrze działa, nie? Dlatego myślę, że jeśli Genshin miałby mieć jakieś szanse na odratowanie nas z tej nudy, z tego nudnego endgame'u, to byłoby to właśnie nasze głosowanie portfelami. Gracze musieliby odejść od Genshina, przestać wydawać kasę na primo, na skiny, na postacie, na banery, żeby do twórców coś dotarło, o ile w ogóle dotrze, bo równie dobrze mogą zamknąć ten projekt w cholerę i przejść do innych swoich gierek. Dlaczego? Bo ich zwyczajnie na to stać. Genshin był niespodziewanym sukcesem, stał się skarbonką twórców HoYoverse i do tej pory będzie tą skarbonką. I na pewno pojawią się jakieś próby podtrzymywania życia, no może i zwiększą tego ryzyka faktycznie, tylko że prawdopodobnie to nastąpi w momencie, zrobią jakiś lepszy endgame, dodadzą jakiś nowy, stały tryb gry, yy, wzbogacą koopa o nowe funkcje, ewentualnie sprawią, że będzie można zagrać w Genshina w trybie offline, o Jezu, jakie to by było piękne. Ale nie, nie zrobią tego. Znaczy zrobią, ale to już będzie w momencie, kiedy gra już wymrze prawie całkowicie, ewentualnie kiedy już mało kogo będzie obchodzić Genshin, bo są przecież inne gry, które możemy grać. Między innymi Dark Soulsy, o których za chwilę może powiem, jeśli nie zapomnę. Szczerze mówiąc, ciężko mi przewidzieć, czy twórcy oleją Genshina, czy nie. Zakładam po prostu, że będzie sobie powoli umierać. Ewentualnie zaczną go aktualizować, kiedy będzie za późno i tyle w temacie. My jako gracze co najwyżej możemy zagłosować portfelem, czyli przestać wydawać kasę, no ale weź, weź, weź kurde namów ludzi, żeby przestali grać w Genshina. Skoro twórcy i tak angażują się głównie w Chinach, a tam wiadomo, rynek mobilny kwitnieje. Genshin zawsze tam znajdzie jakieś źródło zarobku, nawet jeśli opadnie. Sam osobiście jako europejski gracz, jako Polak, mam w co grać, szczerze mówiąc, Genshin nie jara mnie już tak jak kiedyś. Nie daje mi już takiej satysfakcji z rozgrywki. Daje mi tą satysfakcję chociażby Dar- seria Dark Souls. Czy choćby niedawno też grałem sobie w Kingdom Come Deliverance. Teraz pytanie, co ja widzę w tak takiego w Soulsach ciekawego? I co Genshin może się nauczyć od Souls-like'ów, to też jest dosyć ciekawa kwestia, którą chętnie wam opowiem. Z mojej perspektywy oczywiście, bo każdy inaczej to widzi. Każdy inaczej, przeży- troszeczkę może inaczej przeżywać tę przygodę z Souls, ale przypadki mimo wszystko są podobne, zwłaszcza ten pierwszy raz. Chociaż ja nie chcę opowiedzieć głównie o moich początkach z Soulsami, raczej o tym, co robią dobrze Soulsy, przepraszam. Zagalopowałem się troszeczkę. A bo widzicie, Soulsy. Soulsy mają mało dialogów, liniowe lokacje, mamy określone ścieżki, określone komnaty, gdzie chowają się bossowie, pokonujemy ich, ulepszamy ekwipunek, lecimy dalej, aż do ukończenia naszej przygody. Czyli ktoś by powiedział normalna gierka. Otóż nie taka normalna gierka, a poprawna gierka. To, co Soulsy robią dobrze, to jest fakt, że one się nie boją rzucić wyzwania graczowi. Inne gry mają, w dzisiejszych czasach mają sporo ułatwień, prowadzą nas za mm, rączkę, mamy jak byk napisane znaczniki na mapie, co gdzie mamy iść, po co zrobić, co trzeba podnieść, co trzeba zrobić. Soulsy tego tak nie robią. Stare gotyki też tak nie robiły.
A mimo to do tej pory otoczone są kultem i są czczone przez wielu graczy, zwłaszcza w Polsce. Nie bez powodu, kur. Odpalasz Soulsy i liczysz na wyzwanie i otrzymujesz to wyzwanie. Docierasz po ścieżce pełnej pułapek, zwodniczych potworów, prosto do bossa i łoi ci ten tyłek. I ktoś powie, kurde, prześmiewczo, <laughs> Soulsy, gry dla masochist. Ale z perspektywy gracza to tak nie wygląda. Soulsy ci skopią dupę, oplują cię, zrobią z tobą co chcą, naplują ci na dumę. I ta duma gracza podpowiada ci, że nie, na pewno dam radę. To da się zrobić. I faktycznie zrobisz to po wielu próbach. Szybciej bądź wolniej, ale zrobisz to po paru próbach. Opanujesz danego przeciwnika, poznasz jego patterny, jego ataki, docierasz do tego bossa, w końcu tu wiesz, że trzeba, trzeba zrobić unik w tym momencie, tu w tamtym momencie. Okazuje się, że rolowanie, czyli te takie śmieszne uniki w Soulsach dają, mm, mają swego rodzaju iframe, który sprawia, że podczas uniku e, masz tą chwilową nieśmiertelność, wykorzystujesz to przeciwko bossowi. Wykorzystujesz zasadę gry jako broń. Zasada gry, która tak czy inaczej wymaga skilla od gracza, a ten skill musi się najpierw rozwinąć u gracza po tych wielu próbach. I w końcu pokonujesz tego bossa. I daje ci to niezapomniane chwile, satysfakcję, radość z tej walki. Coś, co nikt ci nie odbierze, ponieważ to są twoje wrażenia. Ty to przeżyłeś, ty to będziesz pamiętać, ty to będziesz wspominać. Jak już raz zagrasz w Souls-like'i, to potem nie ma od tego wyjścia. Ktoś, kto odpalił chociaż raz czy dwa razy Soulsy i dostał ten pierwszy taki porządny wpierdziel od bossa, yy, i nawet jeśli rzuci tego Soulsa i zostawi go na parę miesięcy czy nawet lata, to prędzej czy później powróci, żeby spróbować ponownie. I przy tej ponownej próbie, gdy już odniesie ten sukces, odniesie ten smak satysfakcji, zwycięstwa, to już potem zostajesz przy Soulsach. To jest właśnie magia Soulsów. One dają ci wyzwanie, nie prowadzą cię za rączkę, sam musisz się wszystkiego namyślić, ewentualnie korzystasz z poradnika z sieci, jeśli faktycznie masz z czymś problem z dalszym etapem. Albo się okazało, że była jakaś ukryta ścieżka, albo jakiś quest yy, dało się rozwiązać w inny sposób, albo był w czymś haczyk i mogłeś to inaczej wykonać. A tu jest tajemne przejście, a tu to, a to tamto. I za każdym razem jak samodzielnie coś odkryjesz, to jest takie, taka radość, takie uczucie satysfakcji. W Genshinie tego nie masz. To znaczy, owszem, w eksploracji możesz znaleźć tam jakieś jaskinie, nie jaskinie, mm, ale dużo tego nie ma, szczerze mówiąc. Gra w większości przypadków prowadzi cię za rączkę w ramach jakiegoś questa czy world questa.
W samej grze znajdziesz mm, różne poradniki na temat jakichś rzeczy i to w sumie nie jest złe, bo Genshin jest dosyć obszerny, więc mimo wszystko jakieś tam źródło informacji się przydaje. W Soulsach tylko masz tyle to, co sam wyczytasz z, przed, z opisu przedmiotów. To już jest też kwestia tego, jak opowiada dana gra fabułę. Ale taka różnica jest, że Soulsy robią to dobrze. I przejdziesz ten tytuł, zakończysz tą fabułę, z której tak nie wyciągniesz żadnych większych wniosków, ale bawisz się dobrze. Z ogromną satysfakcją przeszedłeś te Soulsy i masz chrapkę na więcej. I co robisz? Robisz sobie ewentualnie przerwę od Soulsów na tydzień, na dwa, na miesiąc. Powracasz do nich i przechodzisz je od nowa. I za każdym razem, przy każdym podejściu bawisz się dobrze. Fenomen Soulsów właśnie polega na tym, że ma przyjemny system walki, dosyć łatwo jest się do niego podporządkować, bo nie chodzi tu o to, że dobrze ogarniasz ten system walki, tylko chodzi, chodzi o to, jak nauczyłeś się danego przeciwnika i czy jesteś w stanie e, sobie z nim poradzić. Gra nie wybacza żadnych błędów, tylko po prostu umierasz na shota, ewentualnie na dwa ciosy i dopóki nie wyjdzie ci dana walka, dopóty nie, za- nie przejdziesz dalej. I to jest piękne. A nawet jeśli przejdziesz dalej, ominiesz wszystkich przeciwników, to tak czy siak na końcu każdej ścieżki jest boss, który pokaże ci, gdzie raki zimują. I dopóki się nie nauczysz danego przeciwnika, dopóki nie ewentualnie nie ulepszysz swojej postaci tak jak trzeba, dopóki się do swojego buildu postaci nie przyzwyczaisz, nie okiełznasz przeciwnika, dopóty nie dojdziesz dalej. Z tym, że w Soulsach nie chodzi o to, żebyś po prostu przeszedł tego przeciwnika, żebyś wszystko tam zaliczył i przeszedł tę grę. To nie chodzi o przejście gry, tylko o dążenie. Tylko chodzi tutaj bardziej o dotarcie do tego końca. Bo to jak docierasz właśnie do tego końcowego celu. Bo to jak sobie w tej ścieżce radzisz, przeżywasz przygody, te emocje, te trudności, wylewasz łzy, pot, ale w końcu udaje ci się i to jest niezapomniane wrażenie z tego. To zostaje z tobą i dobrze wspominasz. I teraz się zastanówmy, czy Gensh... czy... Ile mamy dobrych wspomnień z Genshina? Bo ja szczerze mówiąc nie jestem w stanie dużo sobie przypomnieć. Jeśli pomyślę o Soulsach, to faktycznie miałem parę przygód z różnymi bossami. Tu sobie z tym nie radziłem, tu z tym radzi- nie radziłem, ale w końcu mi się to udało. A w Genshinie? Kurde, jakoś tak nie jestem w stanie. Ja w tym Genshinie się strasznie wynudzam w ostatnich aktualizacjach. Było parę takich fajnych eventów, jak chociażby Windrise Event, który raz na jakiś czas powraca i ze znajomymi mogę sobie się pobawić w chowanego. Pierwszy mój Spiral Abyss po dwóch latach chyba zrobiłem na wszystkie gwiazdki, bo wcześniej jakoś się na nim nie koncentrowałem. Pamiętam kilka moich y, gacha momentów, kiedy na kilka wishy zdobyłem daną pięciogwiazdkową postać i się bardzo nią cieszyłem.
A to już też element hazardowy, który albo ci się uda, albo ci się nie uda. Fabułę tutaj kompletnie omijam, bo niektóre momenty w fabule faktycznie były fajne, te cutscenki w Genshinie są spoko, ale w dzisiejszym materiale głównie omawiamy aspekt gameplayowy. No i jak sobie tak myślę, to tych momentów w Genshinie, takich godnych zapamiętania, co dały mi dużo satysfakcji, no nie było dużo zwyczajnie. System walki jest przyjemny, ale to nie kwestia tego, że sobie to wypracowałem, ja po prostu dużo, regularnie farmiłem w tej grze, logowałem się, robiłem to daily, farmiłem artefakty i faktycznie jak już zbudowałem swój pierwszy team postaci i zacząłem nim grać i faktycznie to zaczęło działać, zacząłem wyprowadzać już takie nieco większe liczby, nie tam pięć tysięcy, dziesięć tysięcy, tylko tak trzydzieści, czterdzieści, sto tysięcy, to faktycznie dawało mi to radochę, a tylko przez pierwszą chwilę, później to już stało się dla mnie codziennością i Genshin w sumie mm, już nie stawał się dla mnie taką fajną grą do pogrania, do poklikania, tylko grą do farmienia primogenów i do zawiszowania po kolejne postacie. I niczym kurna więcej. Owszem, mogę dalej farmić yy, i budować postacie, kolejne zresztą, z wyfarmionych primo, ale to już nie jest ta sama satysfakcja. I ostatni miesiąc tej aktualizacji, gdzie nie było żadnego nowego questa fabularnego, dopiero w cztery kropka sześć się doczekamy. Ale doczekam się w momencie, kiedy już opuściły mnie prawie że wszelakie chęci zagrania w Genshina. Gram dalej w tego Genshina mimo wszystko, bo jednak od czasu do czasu poklikać sobie w takiego odmurzacza lubię. Takim odmurzaczem jest chociażby właśnie Genshin dla mnie. Co nie zmienia faktu, że no brakuje mi takiego elementu satysfakcji w tej grze. Takiego elementu wyzwania, gdzie faktycznie e, czeka mnie trudny przeciwnik i muszę w dobrym momencie go uniknąć, sparować jego atak i pokonać go w dobrym momencie, zadać cios i powalić. Nie, tutaj sto procent przeciwników w tej grze to jest swego rodzaju gąbka na obrażenia, która zadaje swoje obrażenia. Tam niektórych można zastunować albo zbi-, wybić, ogłuszyć, ale to są takie mm, rzadkie przypadki w tej grze. Niektórzy mają tarczę, którą trzeba najpierw zbić albo użyć konkretnej reakcji i to by było na tyle. Cała reszta przeciwników to jest wpakuj jak najwięcej i wygrasz. Wpakuj mu jak najwięcej ciosów, jak największą liczbę obrażeń i, i zaliczone. Lecisz dalej. Tyle w tym Genshinie. Także to jest moja perspektywa, że jednak przynajmniej u mnie tak jest, że ja poszukuję wyzwania. Nie wiem, może jestem dziwny, ale Gensh... casuale pokochają Genshina mimo wszystko, bo tam masz grind, tam masz klikanie dialogów, wydawanie resina, przegrywanie na banerach. To casuale to lubią, ale gracze, którzy szukają wyzwania, nie mają czego szukać w Genshinie tak naprawdę, tak na dłuższą metę, niestety.
Także Genshin strasznie, potwornie potrafi się znudzić po tych dwóch, trzech latach. To jest dla mnie szok, że ja tak długo wytrwałem z tą grą i dalej mimo wszystko będę grać w tego Genshina, bo jednak ta fabuła mnie trochę ciekawi, bo jest dobrze, bardzo ciekawie napisana. Z tym, że ja logować się do Genshina ze względu na gameplay już praktycznie nie będę, tylko ze względu na nowe questy ewentualnie. Mm, czy jakieś nowe wątki w, w stosunku do różnych postaci. Bo trzeba przyznać, że post Genshin broni się swoimi postaciami i niektóre są naprawdę bardzo dobrze napisane. No i voice aktorzy też robią dobrą robotę, ale to jest zdecydowanie za mało. Dobrze, moi drodzy, cieszę się, że wysłuchaliście moich wypocin. Mam nadzieję, że materiał was bardzo nie zraził. Mimo wszystko, jeśli odczuwacie radochę z Genshina, to powiedzcie, yy, czy tak jest, czy faktycznie zgadzacie się z moją opinią, czy może jest jakiś inny powód, dla którego Genshin wam się nudzi, a może coś przekręciłem, może inaczej widzicie daną perspektywę mm, w Genshinie, macie inną perspektywę w Genshinie, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Tymczasem właśnie, moi drodzy, komentował Lucik i do usłyszenia w następnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się, hej!